Tylko kilka dni nas dzielą od rozstrzygnięcia, a właściwie rozpoczęcia konkursu na co najmniej pięćdziesiąt tysięcy synekur, do których pretenduje prawie dwieście tysięcy obywateli. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, prawie sto osiemdziesiąt pięć tysięcy pretenduje do objęcia stanowiska radnego takiej czy innej rady, tam sejmiku wojewódzkiego, czy rady powiatu, czy rady gminy, miejsc albo miasta. Natomiast ponad sześć tysięcy kandydatów pretenduje do objęcia stanowiska wójta, burmistrza albo prezydenta miasta. No, widzimy, że nie ma, wbrew utyskiwaniom na takie, taki brak społecznego zaangażowania, no to nie brakuje wcale w Polsce obywateli, którzy już nie mogą wytrzymać, żeby nie poświęcić się dla Polski i dla dobra mieszkańców, bo poświęcać się dla dobra obywateli to będą w, w przyszłym roku, jak będą wybory parlamentarne, a ponieważ teraz są samorządowe, to wszyscy będą się poświęcać dla dobra mieszkańców. To na jedno wychodzi, no ale akcenty trochę inaczej są rozłożone. Kiedy tak jesteśmy wszyscy pochłonięci zbliżającym się wspomnianym konkursem, no to nie mamy już głowy do tego, żeby się przyglądać z taką uwagą niezawisłym sądom, które się strasznie rozdokazywały, strasznie. Nie mówię już o tym, że wysyłają pytania prejudycjalne sędziowie Sądu Najwyższego do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu, czy są niezawiśli, czy jeszcze są sędziami, i ten Trybunał będzie musiał na te kłopotliwe pytania odpowiadać, ale w związku z tym, że pan prezydent Duda mianował dwudziestu siedmiu nowych sędziów Sądu Najwyższego, sędziowie z Sądu Apelacyjnego w Krakowie oskarżyli go, że destabilizuje sytuację prawną. No to jeszcze by nie było nic nadzwyczajnego, bo wiadomo, że apolityczność niezawisłych sądów i niezawisłych sędziów polega na tym, że są do wynajęcia przez rozmaite polityczne gangi. No i później <laughs> tam się lepiej czy gorzej tym gangom wysługują. No dlatego między innymi wielu z nich, bo może nie wszyscy, wielu z nich zostało sędziami. No tak było za komuny przecież, kiedy to stopień upartyjnienia w niezawisłych sądach był wprawdzie trochę niższy niż w niezależnej prokuraturze, no ale też był wysoki, <laughs> także widać, że ta tradycja się utrzymuje.
Nie wiadomo, jaki odsetek niezawisłych sędziów jest tajnymi współpracownikami rozmaitych służb, które u nas się rozmnożyły, no ale nie o tym, nie to jest takie najważniejsze. Proszę Państwa, najważniejsze jest to, że Sąd Najwyższy tak się rozdokazywał, że zaczął na prawo i lewo udostępniać materiały z podsłuchanych rozmów w ramach afery podsłuchowej. No i takim beneficjentem tego jest oczywiście Onet, który należy do spółki niemieckiej. Tak samo jak inne tutaj, na przykład Newsweek Polska, kierowany przez znanego z żarliwego obiektywizmu pana redaktora Tomasza Lisa. No i to pokazuje, że Sąd Najwyższy, sędziowie Sądu Najwyższego nie, cof- nie cofają się przed niczym, jeżeli chodzi o niezawisłość sędziowską. Proszę Państwa, yy, przypominam, że we wrześniu Komisja Europejska skierowała do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu skargę na Polskę, że gwał- Polska gwałci niezawisłość sędziowską. No, to jest bardzo poważny zarzut, więc Trybunał w Luksemburgu może orzec merytorycznie, na przykład, żeby przywrócić stan poprzedni, to znaczy stan, kiedy praworządność gwałcili wyłącznie sędziowie, a nikomu innemu nie było wolno gwałcić praworządności. No i to jest możliwe, z tym, że rząd na pewno będzie się ociągał, a za każdy taki dzień ociągania Trybunał będzie solił <laughs> Polsce no, co najmniej sto tysięcy euro dziennie. Także zapowiada się ciekawe. Całe szczęście, że rząd odniósł kolejny sukces w postaci podwyższenia miejsca Polski przez agencję ratingową, co znaczy, że Polska jest w stanie oddawać długi nie tylko, ale nawet w podskokach. No i w związku z tym finansowi grandziarze będą chętnie nam pożyczali. Także starczy nam nie tylko na kary w Europejskim Trybunale Sprawiedliwości w Luksemburgu, ale nawet na reszta, na rozmaite programy rozdawnicze, które tam samorządowcy zwłaszcza, no tu będą nam realizowali w ramach przychylania nam nieba. Proszę Państwa, dzisiaj właśnie, to znaczy w środę szesnastego października, czy siedemnastego, przepraszam, października, miało miejsce wydarzenie, które wywołało takie ograniczone trzęsienie ziemi, o przynajmniej w niektórych sferach. Otóż pan minister Ziobro ogłosił, że zwróci się do Trybunału Konstytucyjnego z zapytaniem, czy jeden z artykułów Traktatu Lizbońskiego, ten właśnie, który mówi o tych pytaniach prejudycjalnych, nie jest przypadkiem sprzeczny z polską konstytucją. No, ciekawe, jak Trybunał Konstytucyjny niezależny w tej sprawie orzeknie, ale bardzo możliwe, że orzeknie, że jest tą konstytucją sprzeczny. Nie wiem, co by miało z tego wynikać, bo przecież już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w sprawie Flaminio Costa przeciwko N L Europejski Trybunał Sprawiedliwości w Luksemburgu rozstrzygnął, że prawo wspólnotowe, bo wtedy jeszcze nie było Unii Europejskiej, tylko wspólnoty, ma pierwszeństwo przed prawem krajowym bez względu na rangę ustawy. No, ale tutaj podniósł się klangor, że pan minister Ziobro zapoczątkowuje procedurę polexitu, że Polska opuści Unię Europejską. No i w związku z tym w środowiskach beneficjentów Unii Europejskiej zapanowała panika, no zwłaszcza wśród tych Volksdeutschów, którzy tutaj, których podejrzewam o to, że są inspirowani ideowo przez niemiecką B N D. No, na pewno tutaj zostaną podjęte rozmaite inicjatywy, które przekonają obywateli, suwerenów naszych, że PolExit to jest <laughs> najgorsza rzecz, jaka by mogła ich spotkać, że na przykład żydowska okupacja Polski to jest w ogóle małe piwo w porównaniu z polexitem. A propos żydowskiej okupacji Polski, no właśnie pojawiła się informacja o tajnym porozumieniu władz Izraela z władzami Ukrainy, na podstawie to, którego obywatele izraelscy, gdyby na Bliskim Wschodzie coś poszło nie tak, no a może pójść nie tak, to by mogli zamieszkać na południowej Ukrainie. No, proszę Państwa, jeśli ta wiadomość nie jest fałszywa, na razie nikt jej nie zdementował, w związku z tym mamy wątpliwości, czy ta wiadomość jest prawdziwa, ale gdyby była prawdziwa, to ja bym uważał, że to może być wstęp do stworzenia Judeopolonii, bo nie sądzę, żeby wszyscy Żydzi z Izraela zmieścili się w tych południowych guberniach Ukrainy. Część z nich by chciała tutaj się przedostać również do, na teren wschodniej Polski. No i w ten sposób mielibyśmy Judeopolonię, a w ramach najczarniejszego scenariusza Niemcy mogłyby dostać na otarcie łez, skoro już załatwiamy sprawy rodzinne w Europie, to załatwiamy na całego. Niemcy mogłyby dostać na otarcie łez ziemię utracone. No mówię, to jest scenariusz najgorszy, najczarniejszy, ale mogą być takie jaśniejsze. W każdym razie sprawa Judeopolonii nabiera rumieńców, no i dopiero w tym kontekście możemy ocenić znaczenie amerykańskiej ustawy czterysta czterdzieści siedem, która oczywiście nas nie dotyczy, tak nas zapewniał tam prezydent Duda i minister Czaputowicz, no ale no co mają powiedzieć, jasne, że nas nie dotyczy, tyle tylko, że w odpowiednim momencie wszystko zostanie nam objawione. Proszę Państwa, więc jeśli pan minister Ziobro rzeczywiście spełni swoje zamiary, jeśli Trybunał Konstytucyjny orzeknie, że ten artykuł Traktatu Lizbońskiego jest sprzeczny z polską konstytucją, no ciekawe, co my wtedy zrobimy. Na razie czynniki rządowe podważyły wiarygodność pana Marka Safjana, który jest jednym z sędziów Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości w Luksemburgu. Pan Marek Safjan to jest poczciwy włości człowiek, ale no warto <laughs> przypomnieć, że jego ojcem był Zbigniew Safjan, no kawał, że tak powiem, obywatela. W związku z tym część tej obywatelskości mogła spaść na niego, bo to mówią, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. No i byli prezesi Trybunału Konstytucyjnego z wielkim oburzeniem, z wielkim oburzeniem przyjęli podważanie wiarygodności pana sędziego Marka Safjana. No widać wyraźnie, że skoro już zaczęliśmy w marcu, od marca dwa tysiące siedemnastego roku walczyć o praworządność, no to ta walka o praworządność przybiera coraz ostrzejsze i powiem coraz ciekawsze formy, no bo widać, że sędziowie przez niemiecką B N D zostali rzuceni na pierwszą linię frontu walki o praworządność, no i pewnie wielu z nich polegnie, ale ci, co nie polegną, no to będą zatykać zwycięskie sztandary na bastionach upadłego faszyzmu. Proszę Państwa, wreszcie na koniec jakaś wiadomość pozytywna, bo to wszyscy nas zachęcają do myślenia pozytywnego, no to ja się słucham.
W ramach myślenia pozytywnego pojawiła się znakomita wiadomość, że Polska podpisała ze Stanami Zjednoczonymi, to znaczy nie ze Stanami Zjednoczonymi, tylko z dwiema amerykańskimi firmami dwudziestoletni układ o przyjaźni i współpracy, na podstawie którego to poprzednio też takie układy Polska podpisywała, tylko z zupełnie kim innym, no ale to z kim tam podpisywała, to nieważne, ważne jest, że ta tradycja, że nawiązujemy do dawnej tradycji, więc Polska podpisała dwudziestoletni taki umowę o współpracy wzajemnej, pomocy wzajemnej, w ramach której Polska będzie kupowała amerykański gaz. No i nawet z możliwością dalszej odsprzedaży. Wszystko, ten gaz jest podobno tańszy od gazu rosyjskiego, który tam pan wicepremier Pawlak tam nakupował tego gazu na trzydzieści lat, także widać, że układy mamy, ze wszystkimi jesteśmy zaprzyjaźnieni i współpracujemy jak najbardziej, ale rodzi się pewne niebezpieczeństwo, bo jeżeli Polska kupi za dużo tego gazu, który potem będzie chciała odsprzedać, to musi go gdzieś zmagazynować. No i w ten sposób, czy w ten sposób nie narazi się na oskarżenia ze strony diaspory żydowskiej, że magazynuje ten gaz w komorach gazowych. No to by jeszcze tego brakowało, żeby takie oskarżenie na nas, no wtedy już cały świat by był skłonny bardziej wierzyć w te opowieści o polskich obozach zagłady, skoro nawet teraz i tak dalej. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że w miarę rozwoju socjalizmu walka klasowa, a właściwie sądowa się zaostrza. Brakuje tylko jednego, bo to finał taki może być, jak w sztuce Sławomira Mrożka Policjanci. Tych z Państwa, którzy sztuki nie znają, to informuję, że kończy się ona w taki sposób, że wszyscy się nawzajem wyaresztowują. Więc to, gdyby tak się stało, to byłby finis Poloniae, no i wtedy zaistniałyby odpowiednie warunki do utworzenia Judeopolonii, o czym już Państwu wspominałem.
Panie redaktorze, jaki rozwój wypadków by pan przewidział, gdyby Polska nie zechciała w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku poprzeć tej mocarstwowości Anglii i Francji? No to by była decyzja nieprzystąpienia do wojny. No, ja tak zrozumiałem. Jak to by wyglądało?
Proszę pana, no tutaj jesteśmy skazani trochę na domysły, a trochę nie, bo y, przypuszczam, że sytuacja Polski byłaby podobna do sytuacji Węgier.
Węgry, jak wiadomo, bo co by się stało, gdyby Polska spełniła żądania niemieckie? Oddałaby Gdańsk, bo korytarz, ale to pytanie w, w tym momencie takie trzeba postawić. Co jest lepsze, czy oddanie Gdańska i korytarza, czy całego państwa? No, odpowiedź moja przynajmniej brzmi, że lepsze jest oddanie kawałeczka państwa niż całego państwa. Bo, na, bo Polska by się w ten sposób wprzęgła, bo o neutralności to mowy być nie mogło w tej sytuacji. Polska by się w ten sposób wprzęgła w rydwan polityki niemieckiej. Podobnie jak Węgry się wprzęgły w rydwan polityki niemieckiej. Czy jakaś danina by musiała zostać zapłacona, tak jak Węgry zapłaciły daninę, armia niemiecka się wykrwawiła nad Donem, ale Węgry nie zostały zmasakrowane tak jak Polska. Gestapo tam nie, nie rządziło, nie mordowało ludzi. Nawet Żydom węgierskim do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego nic złego się nie stało. Dopiero kiedy regent Horthy, admirał Horthy został obalony przez strzał krzyżowców, przewrót faszystowski został dokonany na Węgrzech, dopiero wtedy Eichmann zaczął wywozić węgierskich Żydów do Oświęcimia. Wcześniej nie. Wcześniej nie. Rząd węgierski po prostu na to nie pozwalał. I ciekawa rzecz, że Niemcy to jakoś musiały przełknąć i przełykały. Aż wreszcie już tam... Więc po wojnie, znaczy kiedy Sowieciarze zajęli Węgry, no to na Węgrzech nie było gorzej niż u nas. Pod tym względem, prawda? Tak samo została narodowi węgierskiemu obcięta głowa, tak samo jak i naszemu. Także pod tym względem sytuacja się niczym nie różniła.
Dziękuję, proszę bardzo.
Także częściowo jesteśmy zdani na domysły, ale częściowo mamy przykład, który nam pozwala te domysły jakoś osadzić w rzeczywistości.